Illuminates our skin. We watch the day go by.
Ula z Dance Connects People.
I Patty.
Mamy dzisiaj dla Was tak, mój pierwszy raz.
Mm. Pierwsze pytanie.
Mi groźnie.
Kurde. Czy rozmawiasz jeszcze ze swoją pierwszą miłością?
Mój kontakt z moją pierwszą miłością jest...
Nijaki.
Nie, w sumie nie mamy kontaktu takiego większego.
Nie, no jest... No...
Czasami yy, jak były jakieś tam sprawy do załatwienia, to tak, aczkolwiek rzadko kiedy, <laughs> rzadko kiedy się kontaktujemy ze sobą.
Sprawy do załatwienia. No ja też nie mam w sumie.
Drugie pytanie.
Jaki był twój pierwszy napój alkoholowy?
Piwo Red czy coś takiego?
No. Ja tak samo.
Piłaś alkohol?
To... No, kiedyś trzecie pytanie.
Mamie zabrałam coś tam.
Jaka była twoja pierwsza praca?
No w sumie u mnie taka pierwsza praca to była z dziećmi na sali. To była pierwsza. Jako taka trenerka.
A moją pierwszą pracą w sumie mogę zaliczyć udział w programie telewizyjnym, no bo zarobiłam pieniądze.
No tak.
No to udział w programie. E, jaka była pierwsza osoba, która do ciebie dziś napisała?
E, Olshi. Pozdrawiamy Olshi.
A do mnie Ola. E, do mnie Ola.
Do mnie Kasia.
I też ją pozdrawiam.
Nie pozdrawiam.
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 Gdzie po raz pierwszy leciałaś samolotem?
Do Turcji.
E, ja nie leciałam nigdy samolotem. Gdzie po raz pierwszy zostałaś na noc? Ja w sumie nie pamiętam czegoś takiego. U babci chyba.
U Kasi Soroń.
E, kto był pierwszą osobą, z którą dzisiaj rozmawiałaś?
Tak. Spała u mnie.
E, co było pierwszą rzeczą, jaką zrobiłaś?
Ale kiedy zrobiłam?
No nie wiem.
Bez sensu.
Dzisiaj.
Po przebudzeniu?
Tak, dzisiaj po przebudzeniu.
Obudziłam Julkę. <laughs> Powiedziałam, że szła myć głowę.
A moją pierwszą rzeczą było otworzenie oczu i wstanie i pójście umyć głowę.
I walenie całej kołdry na mnie.
Tak. E, pierwszy napój, którego dziś się napiłaś. Cola.
Kola. Nie, woda, bo brałam e, wodę z tego.
Tak?
No, to była woda najpierw.
A. No to ona woda. Pierwsza złamana kość.
Ja kola? Nigdy nie miałam złamanej kości.
Pierwszy piercing.
Ja.
Też nie. Pier-
Taki poważny? W sensie to ja miałam smajla tutaj. Sama sobie zrobiłam.
ja nic nie mam, tylko mam przekute uszy. No ale to też piercing.
No uszy to też miałam.
Pierwszy film, który pamiętasz. Film, a nie bajka?
No to film Freddy Krueger. Koszmar z ulicy Wiązów. To był film, który ja oglądałam zawsze.
Por- ale pie- ja nie pamiętam. Nie jestem w stanie odpowiedzieć. Twoje pierwsze zwierzątko domowe.
Chomik. Miluś.
A u mnie pies. Pierwsza uwaga w dzienniczku.
Boże, nie pamiętam. Pewnie, że gadałam i przeszkadzałam innym w lekcji.
Zawsze miałam takie uwagi.
No. A ja mogę się pochwalić, nigdy nie miałam uwagi w dzienniczku.
Teraz jak kłamie.
Serio, nigdy nie miałam. To były wszystkie pytania, na jakie miałyśmy odpowiedzieć. Dziękujemy za oglądanie. Oczywiście standardowo no szybko.
Bardzo Zapraszamy Was wszystkich na nasz Snapchat, który pojawi się tutaj na dole. Macie Dance Connects P. Zapraszamy na niego. Tam o wiele częściej będziemy się dla Was pokazywały.
Aktywne.
Wrzucać te filmiki teraz regularnie.
Tu.
Będzie dobrze. Damy radę. Zobaczymy się już niedługo w następnym filmiku.
Nie zapomnijcie o lajkach i o subskrypcji kanału i,
O łapkach w górę.
i o tym, żeby cieszyć się razem z nami.
Co ja mam na głowie?
Cieszyć się razem z nami.
Świętami.
Tak.
Au.
O, słuchajcie. Jedna. Mamy taką fryzurkę. E, kitka, tu jest tak. I bardzo ważne jest to, żeby ona była bardzo wysoko. Tak nosiła wysoko, nie? No. Mam cię na kartce i posięgam głową ponad stół. Co dalej? Ja wiem. Nie, nie znam, ja znam tylko zawsze początki. Tak więc zapraszamy na nasz filmik. Dobra.
Under a trillion stars, we danced on top of cars.